Siemaneczko widzowie, w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj gramy, nie wiem co to jest, Brookhaven, Roblox, nie wiem. Mamy taki piękny dom, oczywiście tutaj jest mój pokój już zajęty, a tej dziecka, tego dziecka dorosłego prawie będzie chyba tutaj, bo chyba w tym małym nie będzie chciała spać. Nie. Jeszcze postawmy auto, ale będziemy jechać zaraz do szkoły z nią. Gdzie jesteś? Do szkoły będziemy zaraz jechać. Do szkoły będziemy jechać.
<laughs>
Do szkoły będziemy zaraz jechać.
Dobra. Poczekaj. No ja rozmawiałam ostatnio z Marcinem i jestem umówiona.
Z jakim Marcinem?
Oj. A z nijakim?
Ale z jakim Marcinem?
Nieważne.
Ale co ty robisz?
Przecz- przesłyszało ci się.
Na pewno? Z jakim Marcinem, powiedz mi?
No z Bartkiem, Boże.
Będę musiał ją, będę musiał ją śledzić, przecież ona pewnie coś wie o tym, więc będę musiał ją śledzić, co z tym Bartkiem będzie robić.
Ja wszystko słyszę.
Nie, nie słyszysz. Ale wiesz, co mam robić. No chodź do szkoły już.
Czekaj. Jeszcze nie jestem ubrana, chyba jesteś ślepy.
Dobra, to idziesz na piechotę, bo ja już do pracy muszę iść, jechać. To pa. Ja muszę do pracy jechać. Więc zamknij se dom, jak będziesz wychodzić, bo ja nie mam czasu. Ja se tu zam.
Halo Marcin, no yy, Bartek, Boże. No zapomniałam swojego byłego. No, może dzisiaj się umówimy, co? No, nie wiem, o której godzinie. No, nie wiem. Też. Dobra.
Siadasz w końcu?
O, jestem. Siadam.
Słyszę, że masz chłopaka, to gdzie cię podwieźć po szkole do chłopaka?
No idziemy sobie razem tam do parku idziemy.
Dobra.
Na spacer, na lody.
Pa.
Tu, pa, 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 pa. No, no wiem, wiem, no mówiłeś. Już nie.
No wiem, że byłam ostatnio.
Dobra, ja tutaj pracuję. Tutaj pracuję, tu w pizzarni u góry. Robię pizzę. Przebieram się już. Idziemy sobie tu na podwórko zobaczyć, jak tam w szkole. Jak nie ma zamówień, no bo o tej porze to po co by były zamówienia? Może będę nauczycielem?
Mm.
Może. Wiem, zwalniam się stąd. Jadę do urzędu pracy i do prezydenta.
Drrrr. Halo, no Bartek, umawiamy się? Ja jeszcze tylko muzykę mam, no. No tak, tak. No dobra, pa.
Dobra, widzowie, zwolniłem się już. Teraz tylko się przebrać zostało. No i pójść do... I jestem już pracownikiem szkoły. Uczę klas cztery, osiem polskiego. Ona chodzi chyba do szóstej. <clears throat> W ogóle teraz mam lekcję z tą... Z kim? Z tą Lili? Jak ona miała na imię, bo zapomniałam. Jak? Dobra, przybieram się już za nauczyciela.
Jakbyś wiedział, tato, to ja jestem Lili.
No. Przebieram się, pójdę się przebrać.
Ona nie wie jeszcze, że pracuje tutaj w szkole.
Egzamin. No, nawet, nawet mi dobrze poszło z, z trójką mi plus.
Zaraz ma polski, więc... Dobra, Polskę teraz mają, więc ja tu czekam na klasę szóstą. Idziemy do Polski. Tylko trochę się spóźniłem, ale to nic. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
O, Lili.
Ja.
Dobrze. Kto chce, kto chce odpowiedzieć, co to czasownik? Proszę do tablicy zapisać, co to czasownik.
Oj.
Ja w tym czasem wam rozdam karteczki. Czasownik to, co robi, co się z nim dzieje. Dobrze, to teraz macie sprawdzian z tych wszystkich rzeczowników, czasowników. Macie jeszcze różne inne, więc powodzenia. Macie całą godzinę, bo to ma dziesięć stron, a ja idę sobie zrobić kawę. Nie tu. Kawę trzeba sobie wziąć. Mm, ale pyszna. Kto to napisał?
Nie ja.
Idę do dyrektora zobaczyć to na kamerach. Tak, to ona. Córka sama mnie przezywa? Oj. Ja ci dam. Jeszcze uciekła. Dobrze, dziękuję dzieci. Dostaniecie na pewno szóstki. Szóstki na pewno zostaniecie. Dobra, koniec mam lekcji, a ja mnie wpuszczę do domu już. Więc niestety tego się doigrała. Że do domu ją już nie wpuszczę.
No i widzicie, do czego się doigrało. Co ty robisz? Won stąd! Won! Masz szlaban z wychodzenia z pokoju. Masz szlaban. Ja cię tutaj zamknę, żeby byś nie uciekła. Dobrze?
Halo Bartek, szybko przyjdź. No tak. Dobra, pa.
Nie będziesz mi, mnie tu przezywać.
Nie, jakie ja mam przejście.
No widzicie. <clears throat> Spokojnie wejdzie, no i pięknie. Czy jakoś... Co ty tu robisz? Do pokoju! Do pokoju! Idź do pokoju! Do pokoju! Do pokoju idź! Do pokoju idź! Do pokoju. Rozumiesz? Rozum, rozumiesz? Do pokoju idź!
<laughs>
A dobra, ja idę, se pooglądam coś na kanapie i tyle. No i co? Nie wyjdziesz teraz? Co? Nie wyjdziesz. No i co powiesz?
To
No nie wyjdziesz i nie wejdziesz niestety. Takie życie.
wejdę.
Masz takie trudne życie teraz.
Popatrz. A kto wyszedł? Kto wyszedł? Ja? Oj.
Dobra widzowie, no dzisiaj to tyle. Jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Siema.
Pa, Bartek.